Kasia i witam Was w szóstym odcinku Zniszcz ten dziennik. Przepraszam Was za sztuczne światło, ale już jest wieczór. No to robimy pierwsze zadanie. I to pierwsze zadanie jest na stronie sto dwudziestej i sto dwudziestej pierwszej. Połącz kropki z pamięci. Na początku zamknij oczy. No to ja zobaczę. Tu, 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 tu. Dobrze, mam przygotowany długopis. Zamykam oczy. Tutaj zacznę. Zamykam oczy. O, akurat mi się udało. Tylko tu. To jeszcze raz. Momencik. Tu już się udało, ale tutaj nie. To jeszcze raz. Tu było. Mm, to ostatni raz. Zamykam oczy. A trudno, już ostatni mi tutaj dołączę. O. Dobra. Już długopis zamykam. I ta strona wygląda tak. I teraz zabieramy się już za następne zadanie. To zadanie jest na stronie sześćdziesiątej piątej. Dziennik golfisty. jeden. Wydrzyj tę stronę, zgnieć w kulkę. dwa. Dziennik ustaw jak trójkąt. trzy. Przekop kulkę przez trójkąt. Dobrze. Teraz trzeba wyrwać stronę. Teraz trzeba zgnieść kulkę. Teraz pozostało jeszcze dziennik ustawić jak trójkąt i przekopać. I trzeba przekopać. No, przekopać tą kulką przez trójkąt. To ja za chwilkę wracam, tylko ustawiam książkę jak trójkąt na podłodze.
Dziennik już jest ustawiony i będę kopała kulką. Ale to nie jest takie proste. Ale muszę poprawić dziennik, bo kartki strasznie idą do środka. Tutaj widzicie? Próbuję zgnieść bardziej kulkę. I na razie z bliska. Nie za bardzo mi się udaje. Specjalnie robiłam przed chwilą próbę, czy mi się uda w filmiku. I raz mi się udało. Ech. Oj. Zgniotę na najmniejszą kulkę. Ech. Później wklejam piłkę. No piłkę. Strasznie się nie, nie udaje mi. Dobra, jeszcze trzy razy. Do trzech razy sztuka. Jeden, dwa, dziennik, no proszę. Zmieścić tam kuleczkę, zmieścić. Jeszcze zgniotę. No, już prawie. Do czterech razy sztuka. Zobaczę, czy przeszło? Przeszło, tu jest. No to już zadanie może być zaliczone. Ja rozprostuję książkę, um, książkę, kartkę. I zaraz zabiorę się za następne zadanie. Strona została już wklejona. I teraz ostatnie, czyli trzecie zadanie, które jest na stronie sto dwudziestej dziewiątej. Ech, już szukam. I to jest polecenie rysuj klejem. Mam już przygotowane dwa kleje. Tu jest jeden, a tu drugi. Na razie spróbuję takim sztyfcie. Ale chociaż wątpię, że coś było widać. Oj, nie. Trudno strasznie. No to To na przykład postaram się zrobić słoneczko. I tutaj mi się nie udało. I tu serduszko narysuję. Hm. Strasznie źle się rysuje. A. Ojejciu, ale to trudno się wyciska. No dobrze, to może jakoś spróbuję tym klejem. Klejem jakoś. I tu może jakieś coś łatwego kółeczko narysuję. A, trudno mi się strasznie tylko jedną ręką robi. No ale dobrze. Zadanie mamy jako za już zaliczone. Trzeba będzie poczekać, aż klej wyschnie. Ja tu najprawdopodobniej coś ozdobię w tej stronie i postaram się w siódmym odcinku Wam to pokazać. I to już tyle na ten odcinek. Do zobaczenia w następnym, czyli siódmym za tydzień. Pa! Pa! O-o! Zamknęły się strony. Zobaczymy, czy są dwa słoneczka. A! No, w miarę są. To do zobaczenia już teraz na serio. Pa!